Ale szykuje nam się piłkarskie święto. Od pierwszego gwizdka dzieli nas już tak niewiele. Zostańcie Państwo z nami. Która z ekip pokaże dziś większe umiejętności? Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Ależ tu panuje atmosfera na trybunach. Jacek, jestem pewien, że piłkarze dadzą z siebie wszystko.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Michał Kopczyński. I teraz mamy przechwyt. Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Chyba będą grać ustawieniem jeden pięć cztery jeden, Jacku.
Na to się Tomek zanosi. Pytanie tylko, co to dokładnie oznacza? Czy...
Nie ma gola! Świetna interwencja! Z rogu wrzuca Starzyński. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca.
Próbowali rozegrać akcję, ale jest strata. Ostatnio profile tego piłkarza w mediach społecznościowych były rozgrzane do czerwoności. Zapowiedź, że w tym sezonie zamierza zakończyć karierę, mnie osobiście zaskoczyła.
On już dawał takie sygnały wcześniej, zresztą żaden piłkarz nie jest wieczny. Życzymy mu jak najlepiej w tym, co sobie zaplanował, kiedy już przestanie grać. I pewnie jeszcze nie raz będziemy korzystać z jego fachowych komentarzy jako piłkarskiego eksperta z najwyższej półki, który zna kulisy szatni jak mało kto.
Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Uwaga, będą prowadzić! Aj, teraz centymetry zdecydowały o tym, że nie ma gola. Błąd, piłka przechwycona. Indywidualna akcja, może być ciekawie. Decyduje się na strzał! No, ale ostatecznie nie przysporzyło to kłopotów bramkarzowi. Z łatwością wyłapał tę piłkę. I zejście do osi boiska. To musi być bramka! O, naprawdę, dobra obrona. Wrzuca w okolice jedenastego metra. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. Świetnie teraz to zablokował. A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle. Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Nieskuteczna próba utrzymania piłki. Jacob. Przeciwnik mocno go teraz naciska. Ale zagrana niebezpieczna piłka. Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone.
Michał Kopczyński. Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie. O, tak kasuje się akcję przeciwnika. Kowalczyk. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Naciskają na niego, ale ładnie się teraz zastawia z piłką. Próbuje indywidualnej akcji. Co? Broni ten strzał, ale co dalej? Ta akcja kończy się niczym. Kowalczyk. Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Teraz naprawdę świetna piłka. To był chyba strzał z zamkniętymi oczami, bo ciężko to inaczej wytłumaczyć.
Było zdecydowanie daleko od bramki, a także daleko od jakości, jakiej oczekujemy na tym poziomie grania w piłkę.
Błąd. Tracą piłkę.
Kopczyński. Michał Kopczyński. Złe było to podanie. Uwaga, prostopadłe zagranie. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje. Mamy na powtórce jak na dłoni wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
Prowadzą zatem jeden do zera. Kopczyński. Walka o piłkę twarda, ale zwycięska. Ładny odbiór, a przede wszystkim skuteczny. Kowalczyk. Starzyński. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Tu oczywisty offside. Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Bartkowski. Chwila przerwy w grze. Zaraz wznowi bramkarz. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. No i po akcji mamy sygnalizację spalonego. Podarowana teraz piłka. Świetny teraz dribbling. Wciąż idzie na bramkę. Znakomicie wybronione. Brawo. Z rożnego w okolice jedenastki.
Uderzenie z przewrotki! Co za strzał, co za pomysł! A jednak minimalnie niecelnie.
Wszyscy chyba żałujemy, że to nie leciało w bramkę, bo piłka z pewnością zatrzepotałaby w siatce.
Nie zdołali utrzymać się przy piłce. Świetne, prostopadłe podanie. Udało się przerwać atak, mogło być niebezpiecznie. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Uwaga, posyła piłkę w pole karne, jest komu zagrać. Ależ ma żelazne nerwy. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Warta wychodzi z inicjatywą. Ładnie prowadzą piłkę. I czy będzie gol? Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Bramkarz przerzuca teraz piłkę nad poprzeczką. Rewelacyjna obrona.
Ależ teraz kibice reagują na ten korner, pragną z całego serca, aby...
Wspaniale, wspaniale teraz bramkarz.
Ja już widziałem piłkę w siatce, to było potężne uderzenie głową, nie mam pojęcia, jak udało mu się je zatrzymać.
No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Skutecznie zablokowana ta centra. No proszę Państwa, zanosiło się tutaj na bramkę. Kopczyński. Akcja Warty Poznań. Są na połowie rywala. Gdyby nie dobry blok obrońcy, mogłoby być gorąco po tej centrze. I tracą piłkę. No nie, prosto pod nogi rywala. Jakub Bartkowski.
Centruje w pole karne, ma do kogo. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Mogą tu teraz groźnie skontrować.
Ależ teraz gorąco się tutaj zrobiło na trybunach, proszę Państwa. Kibice nie tracą nadziei i robią wszystko, co w ich mocy, by dodać skrzydeł swym ulubieńcom. Do końca spotkania zostało już niewiele, ale dzisiejsi gospodarze wciąż mają czas na tę jedną przemyślaną akcję, która przyniesie im wyrównanie.
Nie traci piłki w tym starciu. Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Co za blok! A więc rzut rożny. Jakże spokojniej będzie im się czekało na ostatni gwizdek, jeśli teraz zdołają podwyższyć. Jest uderzenie. Gol! Co za bramka! Że też się zdecydował z takiej odległości na strzał.
Teraz powtórki pokazują, dlaczego warto na treningach ćwiczyć strzały z dystansu. Dla takich chwil warto, dla takich goli.
Na razie dwa zero. Said. Michał Kopczyński. Ostatni gwizdek, pani arbiter. To spotkanie ligowe wygrywają dzisiaj goście.
Drużyna zapisuje na swoim ligowym koncie trzy punkty za pewne zwycięstwo dwiema bramkami. Dobra robota.